Cześć, witajcie z powrotem w świecie Harry'ego. Jeżeli oglądaliście ostatni odcinek, to wiecie, że tym razem musimy się udać na następne zajęcia, tym razem z obrony przed czarną magią.
Hej, Harry! Chcesz pohandlować?
Jakiegoś nowego czaru się będziemy uczyć. Może sobie kupimy najpierw jakąś kartę, może ktoś będzie miał, a mam sporo fasolek.
Hej, Harry, chcesz coś kupić? Hej, Harry, chcesz coś... Co masz? Mam brązową kartę czarodzieja.
O, brązowa karta.
Jest już chętny, więc szybko się decyduj.
Wezmę sobie. Masz jeszcze coś?
W Slytherinie nikt takiego nie ma, ale ci będą zazdrościć. Tak mi przykro. Przed chwilą sprzedałem resztę towaru.
Jedna tylko. Zobaczymy u tego.
Co masz? Mam srebrną kartę czarodzieja.
O!
Nigdy jeszcze nie tasowaną.
Jak wiecie, w ostatnim odcinku już tam olałem jedną kartę, którą nie chciało mi się tyle czasu przechodzić do tego miejsca, gdzie tam była schowana karta, więc to olałem.
Harry, tego zakupu wszyscy ci będą zazdrościć.
A, ale dobra. Trzech się nachapałem.
Wybacz, ale akurat skończył mi się towar.
O, akurat tą kartę, co jest po prawej, to mi wtedy wypadała z tego.
Musisz wrócić później.
Z kufra. O, i mamy drugi klucz. I ktoś się w komentarzu pisał, co jak właśnie uzbieram te 10 srebrnych kart. Za każde 10 kart srebrnych dostajemy klucz, który właśnie tutaj na tym następnym piętrze odblokowuje nam jeden zamek do tajnego pokoju, a co jest za nim, no to musicie oglądać moje odcinki, to się dowiecie.
Hej, Harry! Chcesz pohandlować?
No widzicie? Odsłania się, czyli jeszcze 20 srebrnych kart muszę znaleźć, kupić. Wtedy będę się mógł tam dostać. A my idziemy na zajęcia, tylko nie wiem na którym piętrze. Hermiona gdzieś powinna nas czekać. Tylko nie mam pojęcia gdzie, chyba jeszcze wyżej. Czekasz tam na mnie, mała laseczko? Czekasz. Ej! Ja nie gryzę, chodź tu. Dobra. Ciekawe, co to za sprawdzian będzie.
Gryfoni, witajcie znowu.
Dobra, to nie jest ważne. Ważne jest, że mamy następne
Skup się na symbolu przed sobą.
zaklęcie do nauczenia się.
Niech moja uroda cię nie rozprasza.
Ta, na bank. Jestem gejem.
Różdżka, którą widzisz przed sobą, będzie się poruszała po symbolu. Kiedy różdżka znajdzie się dokładnie nad strzałką, wciśnij odpowiedni klawisz strzałki, by trafić w cel.
Ta.
To ćwiczenie ma trzy części.
No 3, 2, 1, start, wiem co robić.
W każdej musisz dokładnie i we właściwej chwili wcisnąć wszystkie klawisze, by przejść dalej.
5, 10, 15 punktów i pozamiatane idę na sprawdzian.
Początek pierwszej rundy!
Dół, lewo, lewo. Nie, żartowałem. Jest! Udało mi się, fajnie, mam 5 punktów. Ale jestem super.
Znakomicie, Harry! Przechodzisz do następnej rundy.
Ale ten gościu ma wkurzający głos, nie przyznajcie to.
5 punktów dla Gryffindoru! Początek drugiej rundy.
O, już jest pro. Czy mi się uda, czy mi się nie uda? Tu jest jeszcze lajcik. Zaraz będzie następna. Ło.
Znakomicie, Harry! Przechodzisz do następnej rundy.
Ciekawe, ile ma Slytherin punktów tym razem.
10 punktów dla Gryffindoru!
Mam nadzieję, że ich dalej wyprzedzam.
Początek trzeciej rundy.
Nie powiedział start. Zrobiłem falstart. Jest! Udało mi się.
Bardzo dobrze!
Jak się koleś podniecił.
Wykonałeś wszystkie potrzebne ćwiczenia. 15 punktów dla Gryffindoru!
No i gites.
Udało ci się!
Tak, idę na sprawdzian, wiem. To nie jest ważne.
Harry Potterze, witaj w wyzwaniu Spongify.
Spongify.
By je ukończyć, musisz znaleźć gwiazdę ukończenia, która znajduje się kilka pięter nad nami. Postaraj się odnaleźć ją jak najszybciej.
Ja się znajdzie, że przegrywasz. Dobra. 999 sekund.
W całym Hogwarcie poukrywane są dywany Spongify. Jeśli rzucisz na nie zaklęcie Spongify, wyrzucą cię na wyższy poziom.
Spongify, dobra, wiem, że to się tak nazywa.
By znaleźć ukryte platformy Spongify,
Tak. Szukaj na podłożu. Ja się wolę z wieśniakami tu pobawić. Ty, ale fasolkę bym chciał. Ale głupie. Tu mam. No po co ty tam wchodzisz? Gdzie on jest? Ha, no i to rozumiem. Obraz taki trochę... Ten nie, dobra. Opa! Dobre. O nie, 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 tamtych nienawidzę. Drewniaki.
Fuj.
Chochliki to niemiłe stworzenia, które lubią zjadać małych chłopców.
Ta, już ci wpierdzielą mnie.
Nie daj im się do siebie.
No to samo, co muszę z tymi dziadami robić, tylko wiem, że te są o wiele szybsze i potrafią upierdzielić kogoś w palucha. To jest, on tam wyskoczy stamtąd. Dobra, mam nadzieję, że go nie ruszę, bo one są serio ohydne. Opa! A tam dalej, wow. Chyba później się muszę dostać. Tam coś jest. Uhu! Jaki jump. Ej, jak ja tu mam wrócić? A. Tam się da dalej. Nie da się. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, tam jest skrzynia. Tu się nie da wrócić. No, wracaj, wracaj, wracaj. I jump! No, my chyba już tu możemy. Zawsze mnie te dziwią. Czasem coś jest ukryte za nimi. O, ten cwaniak! Będę musiał kombinować, jak się tam dostać. Oj, te durnie! Ten zaraz stanie. Tu jest jeszcze jeden! No nie, nie! Fuj! Ale że są brzydkie, ło! Ej, szybkie cwaniaki! Jeszcze ten. Olewamy go czy nie? Dobra, nie mogę. Jak zapylają niesamowicie. Upierdzieli mnie zaraz. A, było blisko. To co było? Coś tu spadło, jak widziałem dobrze. Co mi daje Lumos? Gdzie on jest? Ej, serio.
Tu gdzieś? Nie. Jak ja tam mam przejść? Aha, ja do tej muszę, do gwiazdki dojść przecież, no tak. No. Ale tego Lumosa jeszcze raz rzucę, bo może tam gdzieś dalej się dopiero to odblokowuje. Lumos, Lumos. Dobra. Jak już mam brać sekret, no to bym go... Tam można jakoś do góry. Gdzie tu się można... Wow! Jeszcze spadnę i będą jajca. O, się nadziałem. Jeszcze jeden. O, skrzyneczka, ale to nie to i tak, co było dostępne. Lumos. Lumos jest głupi, bo trzeba strzelać, gdzie tu się może odblokować jakiś ukryty sekret. Tu było jakiś ten, o. Ej. Aha, tam od góry. O, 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 o! Już byle nie spaść. To jest ważne, bo gwiazdka. Gwiazdka jest potrzebna. No ale jak już mam 1700 sekund. Na dół, na dół. Jakieś obrazy. O! Widzicie, cwaniaki? Ile tu sekretów? No 16! Ja mam tylko 3, to już Lumos przegapiłem. Tam już nic nie ma, dobra. O, o, o! Dorwę go tam. Nie, za wysoko jest. Jeszcze tu zobaczymy. Tam mamy iść czy tam? Bo nie wiem. Kurczę, no nie wiem. No tu, ale... Coś więcej by się przydało, a tu nic. Dobra, idziemy tam na górę. No tam mamy ukryty sekret. Jak tam się dostać? Gluty? Nie gluty. Ej, bo ja już nie wiem, jak tam wejść. Tu zejdziemy. O! Lumos. Teraz gdzie zaś tu się Lumos ukrył? Tu gdzieś będzie.
Nie, nie ma. Albo u góry. Tu jest. No i to rozumiem. Tam musimy przeskoczyć do tego. A! Gluty mi uciekły, ale dobra. A, widzicie, to po to tu było to zrobione pomieszczenie. Teraz muszę iść dalej. Tego muszę pchnąć. A, i dobra, teraz zejść na dół czy nie? Nie, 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 nie. Tu. Dobrze. Wow, jakie bydle wielkie! Fuj. Z dupy tak srać. Tu? O, tu jest następny. Nie, dobra, tu są tylko żaby. Żaby mi nie są potrzebne. Nie ma tu nic ukrytego. A, nie ma. Skrzyneczka się otwiera. Jest. Tu jakieś obrazy, zaś pewnie będzie ukryty jakiś sekret. O, prawie spadłem. O, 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 o. Chyba na dół muszę zejść. Znaczy w sumie nawet... Lumos. A. Dobra. Tam coś jest. O, o, o! A! Mogę się zeskoczyć? Mogę tak. Uuu! Karta! Ta, teraz się wspinać jeszcze po tych. Żeby nie spaść, to by nie spaść, dobra. Idziemy dalej. Tak. Jeszcze sobie zapis przeskoczył. Coś mi się tu... Aha. Nie, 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 nie! Nienawidzę takich pułapek. I co, i tyle.
Tak, Lumos. Tylko gdzie? Gdzie jest ten Lumos? Nie tam u góry. Nie. Chyba że tam na dole on był. Ale ja zaspałem, nie wiem. Nie, tu jest Lumos, tu. O! 6 na 16. Może z 10 dobiję. Więcej niż połowa. Gdzie to mam iść? Tu? Nie, tu byłem. Zbieramy składniki, przydadzą mi się. Wiem, że do eliksiru, już mi ktoś to pisał, ja już też to mówiłem ostatnio. O, karta. Tak za nic. Teraz tu czy nie tu? Nie, chyba najpierw musimy tu wskoczyć, bo by nie robili schodków. Gdyby nie trzeba było iść tu najpierw. O! Ciekawe. Dobra, czyli skaczemy jednak od tu. No tak mnie nadział! Skrzyneczka. Smarki. Ej, irytek tam był! Dureń. Do góry. O! Już sam nie wiem, co tu w ogóle... Gdzie tu iść, co tu robić? Tu zeskoczyć. A wcześniej też tu było zamknięte. Tylko tu się zrobił most. Aha, dobra. Aha, trzeba tak zrobić, żeby się nie nadziać na to. O! Dobra. Nic tam nie ma, nic nie ma. Idziemy. Pająk! O! A tam na górę! Jak tam wejść? Jest karta. Ja chcę tam na górę.
Co tam jest ciekawego? Skrzynia. Jak się tam dostać? Nie mam pojęcia. Dobra, olać to. O, jest już ostatnia gwiazda. Tyle.
Znakomicie, Harry! Ukończyłeś wyzwanie Spongify.
Jak super.
Pozostały czas zostanie teraz przeliczony na punkty.
Uhuhu, 2200. A zaczynałem z 1000, pamiętacie? 10 na 10 gwiazdek, chociaż tyle. 144 punkty. Też będę miał ile tam? Koło 750, coś takiego.
Harry, ceremonia przyznania punktów zaraz się zacznie.
A, to się cieszę.
Chyba nie chcesz przegapić.
Nie przegapię. Idę po fasolki.
Hej, Harry!
Nie teraz, laska, bo nie mam fasolek przy sobie.
Chcesz pohandlować?
Spongify, czyli będę mógł skakać na tych wszystkich gównach.
Alohomora. Sponge.
Później tam pójdę. Pokój z fasolkami. Nie ma! Czyli Slytherin był lepszy ode mnie jednak. Ej, o 6 punktów mnie wyprzedził, no nie wierzę.
Tutaj odbywa się ceremonia przyznania punktów.
Ha!
Hej, Harry, jęcząca Marta jest czymś bardzo zdenerwowana.
No i co z tego?
To znaczy bardziej niż zwykle?
Słyszałem jej płacz już na schodach. I znowu zalało korytarz.
A kibel zapchała klocka, pewnie zasadziła jakiegoś.
Chyba nie myślisz, że był kolejny atak, co?
Wszystko mogło się zdarzyć.
Zatkało kibel.
Chodź, zobaczymy, co się dzieje.
Ale przestań se plenić. Idę najpierw se tu.
Spongify.
A! Sekret, ile mamy? Tu mamy 5 na 12. I karciocha. Dobra. Jeżeli chcecie zobaczyć, co się dzieje u jęczącej Marty, dlaczego stęka bardziej niż zwykle, to czekajcie na mój kolejny odcinek. A na razie to wszystko. Pozdrawiam. Pa, pa.